Siemano widzowie, dzisiaj nagrywam FIFA dwadzieścia trzy, jak widzicie. I znalazłem lampę, więc już nie muszę trzymać na serduszku, tak jak z Fortnite'em. No i ten, no i nagrywamy FIFA. Squad Battles, zobaczycie mój skład sobie. Ustawienie języka. O.
E A Sports. It's in the game.
Coś mi tak laguje. Nie wiem, czy u was też tak jest w FIFA dwadzieścia trzy. Wy nie powiecie, o, na TikToku przecież była FIFA dwadzieścia. Ale, ale, muszę wam coś powiedzieć. Ostatnio na moje pieniądzory, oczywiście, kupiłem sobie. Co to być? Ja tego nie używałem. Och. Ultimate Team. Sprawdź. Ostatnio była FIFA dwadzieścia, a FIFA dwadzieścia trzy mama mi kupiła za moje pieniądze. Bo była akurat w mieście, bo ja na wsi mieszkam. O, Roberto Carlos. Okej. Okay. Była w mieście. To aku... O, paczka. Ktoś mnie tu chce przywitać. Sklep. Nie wiem, to dobre. <gasps> Wow. O mój dobry Boże, co tutaj się dzieje? Zinedine Zidana. Tak, bierzemy Zidane. Tak, widzowie? Bierzemy go. O, sklep, mamy coś. Dziwne. Co to? osiemdziesiąt pięć paczka. Otwieramy ją. Bo dziwne, ja takich czegoś. Zwykła. O, walkout. Argentyna, lewy obrońca Acuña. No nie, no chyba cię coś boli. Ale ja nie potrzebuję. Może paczki jakieś promocyjne będą. Nic tu nie było. Czekajcie, teraz trzeba klub. Zobaczycie. Mój skład. Tak się prezentuje mój skład.
Harry Maguire! Milik jest! Czajcie to Mil... O! Milik! Milik, nasz Polak. Taki mój składzik, jak wam się podoba. Dobra, czekaj. Acuña będzie. Bo nie mam. Bo czemu by nie? Saka, sorry. Ale muszę zmienić się na Zidana. Mój najlepszy zawodnik. Widzicie to, widzicie? Tak się prezentuje mój skład. Tu jest ławka. Fajny składzik. Czekaj, na ławkę damy Akunię. Nie mam bramkarza na ławkę. Tak, sprawdźmy, czy mamy jakiegoś bramkarza. O, mamy. Damy go zamiast go. Okej. I ty wydupiasz, bo ja daję Sakę. Aha, bo ostatnio go też trafiłem. Tego Bonawru... To nie go zostawię, bo nie mam na pasy. S P N do. Zmienię, bo chcę mieć tego. Tego, o. I on będzie na ławce siedział. Nie, nie zmieniam Milika. Chciałem Pazdana też mieć, ale no niestety. Nie mam Pazdana, bo on kosztuje dziesięć tysięcy. Martiala sobie wziąłem na samym początku na wypożyczenie, ale miał kontuzję. Karetkę aż miał. No i tak się prezentuje mój skład. Ale ten Zidane, Acuña jest. I Harry Maguire. I, i, i Milik. Dobry zawodnik. Okej, mamy dobry skład. I graj, skład battle.
Oczywiście, no no. O mój Boże. Weźmiemy go. Weźmiemy na początkujący, żeby było mega, mega łatwo i żebyśmy mieli dużo paczuszek. Dzisiaj będzie wielki opening tych paczek. Dalej gramy. Manchester. Nie. Ach, fajny ten skład. Mi się mój podoba skład. Ja nie wiem jak wam. Taki jego skład jest. Sprawdź. Wow, mój Boże. Ciężki będzie chyba. A ja da, przecież dałem najłatwiej.
Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody.
O!
Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie.
Okej, gramy.
Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski.
O ty żył.
Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. Z wypiekami na twarzy wyczekujemy dzisiejszego meczu i mamy nadzieję, że dostarczy nam ogromu nie za... Jest za linią obrony, uwaga! Ależ teraz wejście obrońcy.
Dobrze, Maguire.
Była dobra okazja.
Harry Maguire. Zaczynamy pierwszy mecz, bo nie powiedziałem. I bang, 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 bang.
I teraz piłka do Arka Milika.
Milik! Pa, bang. Podaję do Leao. Leao.
Riyad Mahrez powinien to wykorzystać.
Martinez. Gol!
Proszę, ileż potrafi Riyad Mahrez.
Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Piękna brama.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
Okej. Milik! Gdzie ty biegniesz? Ja Marines!
Uwaga, będzie okazja.
O, gol.
Bramka! Ależ szybko wyprowadzony kolejny cios.
Si! Si! Szybko! Si! Si! No znaczy nic nie słyszę.
Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pośmiać?
Co to się dzieje? Co to się stanęło? Nie wiem. To nie jest Ronaldo. Nie mam w ogóle w zespole Ronaldo.
To mamy dwa do zera.
Ty poczekaj, bo Milik też musi coś strzelić. Bo to nie będzie takie.
No i Di Natale. Może teraz dobrze dograć do partnerów. Ale atak spalił na panewce.
Bang. Kaka.
Świetna gra w obronie.
Milik.
I teraz piłka do Arka Milika.
Pa, Milik. Pa, jak Milik. Milik, Milik.
Szansa Milika. Broni teraz. Słupek. Piłka w grze.
Gol. Milik!
I jest gol!
To Milik. To był Milik.
Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji.
Nasz ukochany Ronaldo.
Gdzie była obrona?
Mój ulubiony zawodnik na świecie.
Ależ to jest opis jednego zespołu.
Na drugim miejscu jest Maguire.
Postawy drugiej ekipy najlepiej
Mój kuzyn, nie denerwuj się. Nie denerwuj się, bo jego ulubionym zawodnikiem na przykład Isak i gol.
szansa Milika. Proszę Państwa, kolejna bramka!
Może hat-trick, może szczeli hat-tricka, ale będzie dużo paczek.
Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Tak mi się wydaje. Odbierzemy, zobaczymy i będziemy otwierać. Otworzymy wszystkich zawodników, bo to mogą być ten przykład.
Zobaczmy to jeszcze raz.
O co to było?
Obrona nie upilnowała z takiej odległości, nie można się pomylić. Bez szans na udaną interwencję.
Mamy już zatem cztery do zera.
What the hell? O, ale wszedł, ale mu tam wszedł. Leao. Ale Leao szybki i zwinny jest.
I teraz piłka do Milika.
Na linii, na linii.
Arek Milik, okazja.
Hat-trick!
To jest hat-trick!
Si! Proszę Państwa, hat-trick.
Popatrzmy raz jeszcze piłkę w siatce.
Widzimy się przy kolejnej akcji, jaka będzie.
Hat-trick na koncie. Muszę przyznać, że po drugiej bramce trochę się tak...
Zdjęcie zrobiłem. Kolejna akcja, tylko zatrzymałem, żeby włączyć.
Arek Milik, okazja.
Gol!
Niebywałe! Znowu piłka w siatce.
Gol. No może i nawet nie będę zatrzymywać.
Się jak po swoje. Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna bomba.
No co to by jest?
Tak to właśnie powinno wyglądać we współczesnym futbolu.
What the hell?
Wysoki pressing często skutkuje takimi odgrywanymi bramkami.
W ogóle dzisiaj siódmy, nie, ósmy, dzisiaj jest
Znakomita robota.
A więc powrót.
sobota, poświęcenie pokarmów.
sześć do zera.
Byliście w kościele dzisiaj, bo ja byłem.
Bramka! No proszę! Szaleństwo na trybunach, bo jest co świętować.
Bo ja byłem. Nie wiem jak wy, ale ja byłem.
Kibice go oklaskują, koledzy gratulują. Wielkie, wielkie brawa!
Wielkie, wielkie brawo.
Zrobił nam się mecz do jednej bramki, choć można też powiedzieć, że bramka zajętą.
Dobra, nie symuluj. Neymar.
Mahrez.
Mahrez.
Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik.
Żeby nie...
Strzał potężny, ale siła nie zastąpi dotyku.
Żeby nie było, że to FIFA...
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko.
Jakaś inna FIFA, tylko FIFA dwadzieścia trzy.
Miejmy nadzieję, że wróci.
Widzieliście w ogóle. Ale żeby nie było. A jak... Bo Pogba ma kontuzję u niego.
No i Di Natale.
U chłopa.
Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów.
Squad Battles, bo nie gram na... Ne- nie gram online.
Uderza na bramkę. Broni bez zawahania. Łatwy strzał.
Bo na razie się uczę tylko, co nie? Na razie tylko Squad Battles. Leao. Leao jest mega szybki, on może strzelić jakąś bramę od boku.
Rafael Leao. Teraz przestrzeń na skrzydle. Może pociągnąć.
Ależ doskonała sytuacja.
O, Leao z boczku.
Tak, proszę Państwa, piłka w siatce!
Rafael Leao. Leao. Wow. Leao, podanie do Milika. Milik.
Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik.
Milik przy szansie.
Szansa Milika.
Strzał.
Dobitka i gol!
Gol! Gol, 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 gol.
Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale popatrzmy gdzie!
Si.
Doskonałe wykorzystanie sytuacji.
Ciekawe, jak się greedy robi. Bo bym się nauczył greedy i bym robił greedy cały czas. O, Milik jak wchodzi, jak, jak Ibrahimowicz.
Gol na siebie teraz rozegranie tej akcji. Popatrzmy. Szansa Milika.
Żeby ja się nie śmieję z Ibrahimowicza, ale jakby...
Cudownie teraz bramkarz Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu.
Milik!
I zrobił to!
Dobrze, Milik!
On to zrobił!
dziesięć. Ile on ma już? osiem goli.
Umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz tonie w uściskach kolegów z drużyny.
Si. Pięć bramek w dziewięć minut. Inspiruję się tym.
Rzadko widuje się tak ostre, tak jednostronne strzelanie już w pierwszej połowie.
Milik się tym inspiruje.
No cóż, wynik wygląda jak wygląda, jakby już było pozamiatane.
Nie, nie ten. Ten. Milik. O, Milik teraz. Strzał z dystansu. No i Milik.
Powiedzieć, że trochę zabrakło do szczęścia, to nic nie powiedzieć.
Milik strzelił. Nie strzelił gola.
Odległość spora, ale to nie usprawiedliwia takiego pudła.
Wow, kto by się spodziewał. No i co robisz? Jaki tak moja
Nie tym razem, strata.
był spalony. Haha. Milik!
I teraz piłka do Arka Milika.
Milik!
Arek Milik, okazja.
Arkadiusza!
Bramkarz jest skupiony, tak się go nie zaskoczy.
O mój Boże! Jakby to ogląda pan Arkadiusz Milik, to pana bardzo pozdrawiam.
Centra w pole karne.
Jest pan gołtem.
Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę.
Milik!
Nadal może być groźnie.
Milik!
Arek Milik, okazja.
Strzał! Gol!
Nie do wiary, naprawdę nie mają litości.
No miałeś zrobić C.
Znowu bramka. Podwyższają prowadzenie.
Ale zrobimy Richarlisona zaraz.
Deklasacja. Gramy dalej, choć przy tak jednostronnym wyniku, szczerze mówiąc, wielkich emocji już nie ma. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. Wyszedł sam na sam, uwaga! Gol! Kolejny raz Arkadiusz Milik dowodzi swojego zmysłu strzeleckiego.
Dobra, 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 dobra. I Richarlison. Widzimy się, jak skończę ten mecz, bo to już go, gol za golem, Milika za Milikiem.
Czy to nie coś, kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie.
Widzimy się, jak będziemy odbierać paczki.
Gol.
Uwielbiam takie bramki.
I kolejny gol.
To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Będę wam pokazywać gole. Po, powiem, powiem wam, kiedy będą gole, dobra? Więc widzimy się, jak będzie kolejny gol.
Teraz na ekranach powtórka tej bramki.
O, patrzcie.
Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgów obronnych, a formalności dopełnił Milik, pakując piłkę do bramki z zaledwie paru metrów.
Pum, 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 pum. Daleka. Widzimy się potem, bye.
Proszę Państwa, strzela gola w pierwszym występie w tym zespole.
I kolejny gol, ale teraz nie Milik. Nie wiem kto. A Zidane!
Zwycięstwo debiut.
Zidane strzelił! Dobry z ciebie zawodnik, Zidane.
Spójrzmy raz jeszcze jeszcze na golu.
O ty, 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 nie obracaj się.
Naprawdę trzeba pochwalić bramkarza za tę pierwszą interwencję. Stanął na wysokości zadania, dobrze obronił, naprawdę nie może mieć sobie wiele do zarzucenia.
Widziałeś? Jak Milika zatrzymali,
Przy dobitce nie miał już niczego do powiedzenia.
to Zidane strzelił gola. To widzimy się już w drugiej połowie. Patrzcie, przerwa piętnaście do zera iks de. Śmieszne strasznie.
W najlepszym wydaniu.
Arek Milik znowu strzela gola.
Polski hit eksportowy.
Chłopco odwala, ty. Kolejny gol Milika. Super.
Milik w najwyższej formie.
I kolejny gol. siedemnaście już. Dobra, pokażę wam, jak skończę mecz. Dobra, pa.
Popatrzmy na...
Arkadiusz Milik prowadzi swojego zmysłu strzeleckiego.
dwadzieścia do zera, panowie. Mój Boże.
Z takiej odległości można to najwyżej liczyć.
I też panie, oczywiście.
Radość kibiców drużyny gości.
Jest.
Bardzo cenna wygrana na
Milik odbiera piłkę.
W dzisiejszym meczu drużyna będzie wykryła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie.
piętnaście bramek. trzydzieści jeden prób łącznie.
Cóż, pewne i zasłużone zwycięstwo.
Chłopie, że Milik za takie coś. Milik, to jest Milika marzenie. Czemu Leao? Jeden gol, siedem asyst? A on miał piętnaście goli i jeden asystę. Teraz wiem, kto jest GOAT. Ile mamy monet? Dobre, monety są nieważne. Ale, ale, lewy pięćset? Za dużo bramek? Od czego to zależy? O nie, jednak dobra, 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 już nic nie mówię. Cztery, dobra. Dobrze, dobrze. Mamy paczuszkę. A wygrałem jeden, yy, dwadzieścia jeden do zera.
O, dwie paczki. Kolory siatki do bramek. No to nie będę wam pokazywać tylko karty zwykłe, jak... No okej. No i mamy dwie paczki. Tak naprawdę trzy, ale jest... Ale dwie paczki z, z piłkarzami. Jedna jest osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt jeden. Najpierw od tej zacznijmy. Światło do góry, dobrze. Prawy pomocnik. Kales. I przyjmujemy. Hiszpan. O! Chan, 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 chan. I lewy, i lewy, i lewy, i lewy. Trzymajcie kciuki, żeby był lewy. Hiszpania. O mój Boże. Słabe te karty. No i paczka kolorów. Jasno-fioletowy. Super. Żółty. Nie potrzebujemy. Sprawdzałem, po prostu będę sprawdzał karty. A ja dzisiaj nie patrzyłem. Dopiero za dwie godziny. Nie jest w ogóle to ciekawa. Ale czekajcie, no mamy te pięć tysięcy końców.
Paczki nie kupimy, ale może jakiegoś piłkarza. Sprawdzamy Roberta? A się obsrałem. Szukamy Robercika. Ile? O mój Boże. Nieważne. Dobra, to to tyle, no. Nic żeśmy dobrego nie zdobyli. Ale to w postępy w sezonach. To. Tu. Oczywiście, że to. No nic, no to tyle, no. A, no może jeszcze jeden meczyk taki. Ale już dwa. Siań, kliknąć.
Kurde no. Jak będziecie chcieli, to możemy jutro nagrać Minecrafta. Ale musicie pod tym filmem zostawić pięć łapek w górę. No przepraszam bardzo, no ale... A, zostawcie subika. Zostawcie subika, zostawcie... Eee, zostawcie lajka. Jak chcecie więcej takich filmów. No i... No i to tyle, no dziękuję za oglądanie. Bye, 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 bye. Nara.